Jeśli bliskie są Ci liberalne idee, przyłącz się do nas i wesprzyj naszą misję na wspieraj liberte kropka p l. Tylko dzięki Twojej pomocy będziemy w stanie utrzymać stałą działalność. Witaj na pokładzie.
Dzień dobry, cześć. Nazywam się Leszek Jażdżewski i chciałem z Wami dzisiaj porozmawiać o wywiadzie, jakiego Donald Tusk udzielił Gazecie Wyborczej. Długa rozmowa, także w formacie wideo. Justyna Deboracz-Oracz, polecam. Powiem szczerze, kiedy zacząłem czytać tę rozmowę, yy, zacząłem sobie w pewnym momencie liczyć, ile razy pada tam słowo PiS albo nazwisko Jarosław Kaczyński. Doliczyłem się około dwudziestu i potem przestałem. Miałem poczucie, że to będzie kolejna z tych rozmów, w której opętani manią Jarosława Kaczyńskiego dziennikarze rozmawiają z równie zdominowanymi przez narrację, czyny, gesty, myśli, domniemania Jarosława Kaczyńskiego politycy opozycji będą wspólnie znęcać się nad PiS-em, co oczywiście być może jest i słuszne, i ciekawe, ale niespecjalnie pożyteczne, a w każdym razie poza bańką ludzi, którzy czytają Gazetę Wyborczą, a nawet oni, myślę, jakby wiedzą, co myśleć o Jarosławie Kaczyńskim bez czytania, że PiS jest zły. To wiemy, pytanie, co dalej. Ale z biegiem tej rozmowy pojawiły się inne tematy, pojawiła się przede wszystkim inflacja, drożyzna, przyszłość opozycji. I o ile ten wywiad nie wnosi niczego nowego czy oryginalnego do, do dyskusji, wydaje się, że jest to taka, takie odpalenie, przygotowanie gruntu pod konwencję, którą Platforma planuje drugiego lipca w Radomiu, to muszę powiedzieć, że taki ogólny ton tej rozmowy, pewna, pewne takie przekonanie o sile własnych argumentów, odwołanie się do, do pewnych no, wartości, haseł, tematów ważnych dla, dla Polaków, także też jednoznaczne deklaracje w kwestii rozwiązania przyszłości praworządności w Polsce, nie wracania do, do spraw, które Platformy w swoim czasie pogrążyły, czyli podwyższenia wieku emerytalnego, akurat bardzo potrzebnej i słusznej reformy, która niestety upadła. Te wszystkie takie, te wszystkie momenty, w których Tusk mówił o tym, co planuje zrobić, jak to chce zrobić, nawet jeśli nie wchodził w szczegóły, pokazywały coś moim zdaniem nowego. Pokazywały to, że z takiej fazy testowania, takiego próbowania stawienia kroków w polskiej polityce po przerwie, takiego obwąchiwania się, trochę testowania także partnerów, tutaj chyba należałoby zrobić cudzysłów, na, po stronie opozycyjnej, sprawdzenia, gdzie są granice, do których się może posunąć, z kim negocjować, kogo próbować przejąć lub zwasalizować, że zaczyna jakby to takie przekonanie, że Platforma musi iść w jakimś sensie samodzielnie, zobaczyć, jakie koalicje powstaną, ale na to muszą być gotowi partnerzy, że ten moment jakby jest jak, w jakiś sposób wyzwalający dla, dla polityki Tuska i dla Platformy. Mam głęboką nadzieję, że jest to zapowiedź jakiejś poważnej debaty na temat programu dla, dla Polski, nawet jeśli rok ponad przed wyborami to się wydaje przedwczesne, to bardziej chodzi o pewien model, o pewną wizję, o pewne skojarzenia, o przygotowanie gruntu, o to, żeby ponazywać wyzwania, przed jakimi stoimy jako, jako kraj. Część z nich jest dość oczywista, tak? No, przede wszystkim w tym momencie wojna u naszych granic, ale ogromne wyzwanie gospodarcze. Tutaj trzeba powiedzieć, że Tusk trochę uciekł od kwestii związanej z inflacją, bo umówmy się, że ograniczenie wydatków władzy no nie jest sposobem na stłumienie inflacji. Jest to niestety potrzeba schłodzenia gospodarki, co się skończy wysokim bezrobociem. I nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek po stronie opozycyjnej był gotów na tego typu ostre działania i takie postawienie sprawy. Tak czy inaczej mam takie poczucie, że Tusk jest gotowy do przejęcia władzy w Polsce, natomiast jednocześnie obserwując to, jak zachowują się jego partyjni i nie tylko sojusznicy, mam głębokie poczucie, że cała reszta jego, jego kolegów i koleżanek z Platformy Obywatelskiej liczy, że po prostu przyjdzie, zrobi swoją robotę, a oni przyjdą na gotowe. To niestety tak nie zadziała, proszę Państwa. Polityka to gra zespołowa. Bardzo jestem ciekaw, jak Tusk z tego wybrnie i czy uda mu się zbudować drużynę, a nie liczyć, że, że wygra to solo. Tym bardziej, że po drugiej stronie jest sprawna machina, nawet jeśli w tym momencie lekko się zacinająca z powodu inflacji i innych problemów wewnętrznych. Także polecam Państwu tę rozmowę. Myślę, że ciekawie będzie śledzić to, co padnie drugiego lipca na konwencji Platformy. Będziemy także to obserwować. To tyle ode mnie na dzisiaj. Polecam nasze komentarze i podcasty, a także jeśli Państwo lubią to, co robimy, uważacie to za potrzebne, to na wspieram kropka liberte kropka p l można, można wesprzeć naszych autorów i autorki. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.
Jeśli bliskie są Ci liberalne idee, przyłącz się do nas i wesprzyj naszą misję na wspieraj liberte kropka p l. Tylko dzięki Twojej pomocy będziemy w stanie utrzymać stałą działalność. Witaj na pokładzie.